Bonjour, aujourd'hui je suis avec le meilleur entraîneur du monde du volleyball pol- féminin et avec la meilleure équipe féminine polonaise. Un grand honneur de vous rencontrer, coach.
<laughs> Merci, dziękuję.
Nous parlerons des demi-finales à venir, a teraz możemy po polsku. Panie trenerze, ogromny zaszczyt Pana poznać i przede wszystkim wielkie gratulacje z powodu pańskich sukcesów w Rzeszowie. Brąz, srebro, a w tym roku pora na złoto.
Mamy nadzieję, pracujemy na to. No to byliśmy pierwsi w lidze, to teraz właśnie, to jak pan powiedział po francusku, są półfinale. Zaczynamy pierwszy mecz poniedziałek i będzie bardzo ciekawe. Mam nadzieję, że tak, że właśnie skończymy ten sezon, wspaniały sezon z medalem i złotym medalem, tak.
Tego gorąco życzymy, natomiast wiemy, że COVID pokrzyżował troszkę szyki. Oglądaliśmy mecz z Kaliszem i widzieliśmy, że zawodniczki jeszcze nie doszły do siebie.
Tak.
Jak wygląda obecna forma naszych zawodniczek?
No, forma jest cały czas lepsza. Mieliśmy kilka kontuzji, teraz każda jest, jest gotowa, może grać, trenuje bardzo dobrze. Czyli no, mamy, mamy naprawdę dobre warunki przed, przed ważnym meczem.
Hmm? Czy te dwa lata w Rzeszowie, które Pan już spędził, jak, na ile zmieniły Pańskie życie? Bo wiemy, że tutaj jest Pan ambasadorem Rzeszowa i jesteśmy bardzo dumni, że możemy gościć Pana u siebie. Jest Pan mieszkańcem Rzeszowa, zresztą moim sąsiadem również, z czego mi jest ogromnie miło.
Tak, tak.
Na ile to wpłynęło na Pańskie życie prywatne, pobyt w Rzeszowie?
No, czyli czuję się bardzo dobrze w, w Rzeszowie, to jest naprawdę super miasto, moja rodzina też, czyli moja żona i, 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 i para dzieci są zadowoleni tutaj. No oczywiście mamy, mamy super klub, ale też e, ważne jest, że, że za siatkówką to możemy żyć bardzo dobrze. I tak jest w Rzeszowie, czyli e, no tylko, tylko, tylko dobre rzeczy.
Dziękuję bardzo. Życzę dalszych wielu sukcesów, złotego medalu. Le meilleure équipe polonaise féminine, c'est ici. Au revoir.